Joj, co to się stanęło? Zły PiS sprzedał tereny, które potrzebne są, żeby C P K mogło powstać w swojej pierwotnej postaci. I coś wam powiem. Ta cała gówno burza, która się wylała, miała się nie wylać. Bo choć wszyscy dziennikarze i reporterzy mogą równo rżnąć głupa, bo rżną głupa, bo wszyscy wiedzą, jakie są mechanizmy. A mechanizm jest prosty. Biznesmeni kochają polityków i ze wzajemnością, ponieważ biznes kocha politykę, bo przy polityce robi się najlepszy biznes. A tam, gdzie robi się najlepszy biznes, są najlepsze prowizje, prawda, politycy? Mechanizm stary jak świat i to nie jest polski wynalazek. Tak więc, moi kochani, tak gówno się wylało. A miało się nie wylać, ponieważ ten oto biznesmen, on wiedział, że przy politykach zrobi dobry interes. I robił. Robił przy PiS, przy Platformie, później znowu przy PiS, później znowu przy Platformie, prawda? I w tym wszystkim, jak panna dziewica w białej sukni, wjeżdża Konfederacja i mówi, oni wszyscy są źli. A prawda jest taka, że wy jeszcze nie rządziliście, wy jeszcze byliście za krótcy, żeby pan Daftona i wszyscy biznesmeni, którzy robią interesy w Polsce z polskimi politykami, chcieli się z wami pokolegować. I mechanizm zawsze jest taki sam. Spójrzcie teraz na Zbyszka naszego Ziobro. On już uciekł, nie? Ale teraz w prokuraturze wstawiają mu zarzuty. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Ale mechanizm jest cały czas taki sam. Politycy, firmy, firmy, politycy. Oczywiście to się nie stanie w żadnym wypadku, bo nie jest w interesie niczyim. Ale w normalnym świecie, jakby pana Daftonę wzięto tak na przesłuchanie i powiedziano mu, masz kilka rzeczy do zrobienia, drogi kolego. Po pierwsze, za dwadzieścia dwa miliony teraz odsprzedasz te grunty. A nie pójdziesz do więzienia, jak odpowiesz nam szybciutko, opowiesz nam szybciutko historię swojego życia, historię swojego biznesu, kto, co i za jaką prowizję. I jakby tak się stało, cała masa polskich polityków najpierw musiałaby zmienić pampersa, a później wzięliby swoje paszporty i uciekali, gdzie pieprz rośnie, wyobraźcie sobie. I tak na koniec trzeba być szczególnym gamoniem, żeby myśleć sobie, że polityk idzie pracować do polityki za te jedenaście tysięcy brutto. Wybaczcie. A jesteś na kanale Ja Tylko Mówię, a wy do mnie piszcie, lajkujcie, wysyłajcie swoim znajomym. Miłego dnia w tej zwariowanej Polsce.